Okej, siemaneczko wam wszystkim. Ja jestem Slenderfan, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii, czyli Zagajmy w LEGO Batman The Video Game. Okej, dobrze. No. Słuchajcie, no. LEGO Batman część druga i trzecia. Bardzo mi się spodobały, no, spodobały mi się, więc stwierdziłem, że nagram LEGO Batmana część pierwszą. Okej, dobrze, bez zbędnego przedłużenia sobie już zaczniemy. A resztę wam powiem podczas rozrywki.
Okej. Okej, mam tutaj Clayface'a i opis, ale po angielsku. Bo no, ja mam wersję Steamową i próbowałem spolszczyć, ale się nie dało. No trudno. Okej. Okej, dobrze, zaczynam naszą grę, ale tak, powiem jeszcze parę rzeczy. No parę rzeczy o tej serii w ogóle. Pierwsza rzecz to jest taka, że no... Okej. Pierwsza rzecz to jest taka, że to nie będzie tak, że w tej grze jest 30 poziomów. I to nie będzie tak, że w każdym odcinku będę wykonywał po jednej misji. Po prostu będę się starał wykonywać tyle poziomów, ile będę w stanie. Łącznie. Okej, kolejna rzecz jest taka, czekajcie.
O. Kolejna rzecz jest taka, że jako że to w ogóle jest stare Lego, ale fajne. No i oczywiście nie ma tutaj otwartego świata, jak to było w części drugiej i trzeciej, to będę robił tą grę na 100%, ale też nie będę, no, ale będę się starał wykonywać też po dwa poziomy w jednym odcinku na 100%. Jeżeli się uda oczywiście. Okej. No i kolejna rzecz jest taka, że mimo tego, że ta gra już ma 15 lat, no, bo 29 września, no, minie już 15 lat od premiery tej gry. Dzisiaj jest 22, jak to nagrywam. I mimo tego mało osób w ogóle na polskim YouTubie ją nagrało. Okej, bo z tego, co widziałem, to Small Big The Player zrobił z tej gry serię. No i jeszcze Aaron BTV. No. No, tyle, że ten Small Big The Player nie, tyle, że Small Big The Player nie zrobił tej gry na 100%. A ja zrobię. <laughs> Okej. Dobrze. No. Okej. Dobrze, już przechodzimy sobie do naszej gry. Okej, żebym nie spadł. O, mam tutaj coś do aktywowania. Okej. Czyli taką wajchę, okej, ale tam jeszcze mamy... O, patrzcie. Tu już mamy mini, mini zestaw. A więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. Okej. No już bardzo, tu jeszcze jest drugi, a więc fajnie, okej.
Dobra. Okej, to idziemy sobie dalej. Mamy tutaj Robina i Batmana. No oczywiście, że mimo tego, że to jest stara gra, to jest bardzo fajna. Okej, a misja się nazywa, poziom się nazywa u Batmana jak w banku. No jak widzicie, mamy tutaj w każdym poziomie 10 mini zestawów. No i jak w każdej grze Lego 100% monet do zdobycia. Właśnie. Okej, dobrze. Idziemy dalej, idziemy, idziemy. Wow, tam jest jakiś bandyta. O, ty gościu. Okej. On zniszczyłem go. 1 na 25. No właśnie. Okej, fajnie. Dobra. No i też w grze jest 25 takich osób do uratowania. Jedna już uratowana. Okej, tego mini zestawu nie wezmę. Okej, kolejni bandyci. Źli. Okej. Dobrze, tędy nie przejdziemy. To idziemy sobie tędy. Okej. Dobra. Aha. I system kostiumów jest taki sam jak w LEGO Batmanie dwójce. Okej, tam jest jeden typek. Ale już go nie ma. Okej. Mogę zabudować? Tak, mogę. To chodźmy. Mamy kostium jakiś, dobra. Fajnie. Okej, mamy kostium. Okej, i dzięki temu kostiumowi możemy stawiać bomby. Okej, dobra. Ciebie jeszcze zniszczę. Okej, o, tam jest mini zestaw, ale do tego potrzebujemy Clayface'a. O właśnie. Okej, dobrze, o jak widzicie, to działa też tak, że stawiam bombę i mogę w ogóle wysadzić ją w dowolnym momencie. No tylko muszę przytrzymać B. Okej. Tak to działa, no tak to działa. Okej.
Dobra. A z tymi światłami to... Aha, tego się nie da zniszczyć, okej. Chodzi mi o te światła. Okej, dobrze, to niszczymy. Fajnie. Okej. Dobrze, idziemy dalej, bo szczury, bandyci, fajnie, fajnie. Dobra. A w ogóle, ale powiem wam, że jako, że jest to pierwszy odcinek, to w tym odcinku wykonamy sobie tylko i wyłącznie tą misję, ten poziom w sensie, a potem jak wykonamy go, to pokażę wam Batjaskinie, właśnie. Okej, jeszcze tylko ciebie pokonamy, okej, dobra. Stawiamy bombę. O, w ogóle mogę też postawić dwie bomby na raz. Fajnie. Okej, dobra. Idziemy sobie tutaj dalej. Mam kolejnych bandytów. Tutaj. Dobra. Okej, idziemy sobie dalej. Tego nie zniszczę i tak. Ten nie przejdziemy, dobra, to idziemy sobie tędy. Tego też nie, z tym też nic nie zrobimy. Okej, tam coś było 2 na 5. A chwila. O. Ale to był tylko bandyta. Czekaj, tak. No. Dobra. Okej. Dobra, i co ja muszę tu zrobić? Aha. To muszę jakiś kostium stworzyć. Za Robina. Okej, to zaraz go sobie wezmę. No i budujemy. Kostium technologiczny, fajnie. Okej, dobra, i aktywujemy to. Bo mam też taki samochodzik, a więc fajnie. Dobra, wjeżdżamy. Okej. Wow, <laughs> mocny. A mogę jeszcze sobie to zniszczyć? Mogę! O, fajnie. Dobra. To pokonamy tych typków i idziemy dalej.
O, tam jest ten Clayface. No. Okej, walczymy z nim teraz. O, ale weźmiemy sobie Batmana. Okej. Bo tam on będzie potrzebny, a więc dobrze. Clayface. Okej, dobrze. To sobie wysadźmy. Jeszcze to. No kurde no. Jaki typ, jaki typ. Okej. Dobra. Okej, proszę bardzo. Oba wybuchnęły. Okej. A w ogóle mogę teraz sobie tych typów zniszczyć. O, proszę bardzo, widzicie? Mogę. Fajnie, okej. Teraz tu stawiamy bombę. Okej, dobra. No i zaraz już go pokonamy, jest tylko chwila, bo tu jest czerwony klocek. Okej. O, tam jest ten, jakiś kluczyk pod nim. A, fajnie. Okej. Dobra. Okej. Mamy go! Pokonaliśmy go. Widzicie? Okej. Dobrze, pierwszy poziom ukończony, fajnie. Tryb swobodny odblokowany. Okej. Dobrze. Fast Grapple odblokowany. Okej. Dobra, mamy jakieś kostiumy. Demolition Suit. Technology Suit. Okej. Dobrze. No i ile procent kasy? 48, no to fajnie. Okej. Ale i tak będę robił tę grę na 100%.
Okej. Okej, kasa wyleciała, fajnie. O, ten <coughs> sorry. Ten ekran podsumowujący też mi się naprawdę fajnie podoba. Też mi się podoba. Okej. No i teraz nie będę zaczynał kolejnego poziomu, tylko pójdziemy sobie do Batjaskini. Okej. Aha, jeszcze... Musimy zrobić sobie save'a. Dobra. Nie ma znaczenia w którym miejscu. Okej, dobrze. Zanim jeszcze wam pokażę tą Batjaskinię, to jeszcze jedna sprawa. Bo w ogóle w grze jest 30 poziomów, ale ta część Lego jest fabuła tej gry Lego jest podzielona na dwie części. No tak, w pierwszej części fabułę przechodzimy z superbohaterami, a drugą część fabuły złoczyńcami. Ale na razie złoczyńcami grać nie możemy. Okej. No, więc najpierw wiadomo, przejdziemy sobie fabułę superbohaterów. Okej, dobrze. To już wam pokazuję Batjaskinię. Okej. Tu mamy pierwszą część. Znaczy pierwszy odcinek. The Riddler's Revenge. Tutaj mamy drugi odcinek, znaczy drugą część. Power Crazed Penguin. A tutaj trzecią The Joker's Returns. Okej, dobrze, to idziemy dalej. Bo tam Alfred chodzi. Powiem, że naprawdę fajnie, ładnie jest stworzona ta Batjaskinia. Okej, tam nie przyjdziemy. W sensie tędy, okej. Dobra. A co mamy tutaj? Tu mamy, aha, tutaj mamy, możemy sobie porobić zakupy i wpisać kod, ale tego na razie robić nie będziemy. Okej, tutaj o, tutaj będziemy mogli dołączyć sobie Do złoczyńców, jak wykonamy pierwszy chapter, ale no. I tak najpierw przejdziemy sobie fabułę dobrych, czyli super bohaterów. Okej, tu mamy coś jeszcze. Aha. Okej, tu mamy stroje. No, tu mamy stroje. Tak, tu mamy stroje. Ale tu mamy tylko te stroje, które odblokowaliśmy. No, znaczy, które zdobyliśmy. Okej, dobrze, to idziemy sobie dalej, ale chwila. A nie, idziemy dalej, oj, sorry. Jedziemy windą w dół. Okej, dobra. To idziemy sobie teraz na prawo. O, niebieska moneta. Okej, ale co mamy tutaj w ogóle? Okej, co mamy? Salę mini zestawów. Jak to w większości Lego jest. Okej. No. Okej. Dobrze. Tu mamy pierwszy poziom, czyli ten, który wykonaliśmy. Następny poziom to będzie Icy Reception, czyli lodowate przyjęcie. Okej, dobra. Fajnie, podoba mi się ta sala. Okej. Okej. Dobrze, aha. Jak zdobędziemy wszystkie mini zestawy, to tutaj nam się coś tam odblokuje. O, fioletowa moneta. Okej. Dobrze, więc co? A chwila, tam mogę jeszcze iść? Nie mogę jeszcze, nie mogę iść. Okej. Dobrze, no to co? No. Tam na zewnątrz nie możemy iść. No dobrze. No więc co, pokazałem wam już całą tą jaskinię. A więc dobrze. Ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!